11 sierpnia. Co mną kieruje? Ja wolałabym tysiąckrotnie przyjmować zarzuty, aniżeli czynić je innym. Lecz czuję, że to cierpienie jest rzeczą konieczną, jeśli bowiem powodujemy się jedynie odruchami natury, to komuś, komu chcemy uświadomić uchybienia, bardzo trudno będzie zrozumieć swój błąd. Gdyż powie sobie tak: siostra odpowiedzialna za nowicjat ma po prostu zły humor i wszystko spada na mnie, a ja chcę przecież najlepiej. Módlmy się. Panie, ucz mnie patrzeć głębiej we własne serce, by rozpoznawać ukryte, czasem zupełnie niewłaściwe intencje, które mną kierują. Niech żyję i działam w świetle Twojej obecności. Amen.